Witam Was serdecznie w moim drugim filmiku, w którym chcę Wam pokazać, jak się gra Predatorem.
The energy surge came from this general area.
To już jest naprawdę dobra zabawa.
Well, there was definitely something here 3 weeks
Zmiany widoku, niewidzialność.
Blake, Fisher, check out that old observation
Można naprawdę pobawić się w łowcę. To jest pierwszy widok na podczerwień. On wykrywa ludzi i ciepło ogólnie. To ten drugi widok właściwie to nie wiem, na co jest. Trzeci wykrywa alienów, a czwarty... Nie, jeszcze raz. Ten jest podczerwień, ten wykrywa alienów, czyli obcych, a ten wykrywa technologię predatorów i ogólnie predatorów. Teraz mam włączonego cloaka, jestem niewidzialny. Tak więc jeżeli będę się skradał, nie ma opcji, żeby ludzie mnie zobaczyli. Cel misji tutaj. Celem misji jest pozbycie się bazy ludzi. Oni mnie chyba nie widzą.
Nothing, sir. Move it!
O, chyba mnie zobaczyli. No ale... Kurczę. Oni są bezradni tak naprawdę
Come on! Follow me!
w walce z Predatorem. Tutaj jest miotacz.
What the hell's going on? We just lost contact with Group 2. I don't know. All squads.
Bardzo dobry zoom ma w hełmie. Jeden strzał i żołnierz jest pozbawiony głowy. Co dalej? Drugi żołnierz. Jego głowa wbija się w najbliższą przeszkodę. Więcej żołnierzy tu chyba nie ma, więc można wziąć naręczne ostrze no i pozbawić ich głów. Predator może zbierać też trofea. Nie wiem właściwie, do czego one są. No teraz jak już jestem, to mogę, nie muszę za bardzo. Dźwięk też jest dosyć dobrze dobrany, jak na tak przystarawą gierkę. Bardzo przypomina dźwięk z filmów.
Co jeszcze? Predator potrafi bardzo wysoko skakać. Może się leczyć, ładować baterię. Ma naprawdę cały arsenał różnych fajnych bajerów. Tutaj trzeba będzie się zakraść do Marinesów. Nie są oni tutaj wymagającymi przeciwnikami. Dla Predatora tak naprawdę nie ma w tej grze wymagających przeciwników. Nie wiem, jak on mnie zobaczył. No ale już po nich. Nawet nie trzeba się kryć. Pozbieramy trofea. O, i tutaj widać Predatora. Ten trzeci widok z hełmu właśnie wykrywa Predatorów. Tu jest jeden, tu jest drugi. Zaraz będziemy mogli zobaczyć ich w akcji. Jeśli dobrze pamiętam, to oni mi tu w jakiś sposób pomogą. Tutaj coś jeszcze. Aha. Przepraszam za moją bezlitosność. Nie wiem, co mi to daje, ale wtedy Predator wydaje bardzo fajny dźwięk. Okrzyk właściwie. Tutaj mój kolega Predator numer 2 poda mi włócznię, która tak naprawdę nie za bardzo się przydaje. Tutaj, z tego co pamiętam, jest parę. O, właśnie. Tutaj można najfajniej pokazać, jak przydatne są te zmiany widoku. Teraz nie widzimy za bardzo nic. Dobra, może to nie był najlepszy przykład. Złe miejsce wybrałem, po prostu pomyliłem się. Najmocniej przepraszam za takie niedociągnięcia. Już teraz nie pamiętam, w którą stronę tu się szło, ale tu są takie nieprzyjemne, wybuchające kwiatki. Oj, oj, oj.
No jakby nie było, brakuje tutaj moim zdaniem tego skakania po drzewach. Mimo że teraz widzicie tego dużo, tak naprawdę jeżeli ktoś oglądał film Predator, to on tam właściwie tylko skakał po drzewach. Tutaj no niestety tylko początek gry jest tak fajnie pokazany. Dobrze widzę? Dobrze. Teraz już jest chyba... O, tutaj właśnie to, co wcześniej chciałem pokazać, ten widok na podczerwień, jak jest przydatny. Tutaj nie widać za bardzo przeciwników, ale kiedy już się włączy go, to z daleka widać marinesów, których można łatwo unieszkodliwić, kiedy się ich widzi z daleka. Pozbawić głów po prostu. Prawda, że fajne? Mnie też się podoba. No i pozbierać im głowy razem z harpunami, które się wystrzeliło. Co jeszcze? Predator ma taki jeden bardzo fajny bajer. Potrafi się leczyć, tylko że musi mieć do tego wystarczająco energii. A energię może w każdej chwili naładować. No tak, w taki sposób się leczy, jaki to było w filmie. Nie wiem, czy wszyscy oglądali. Nie była to dla niego przyjemna sprawa. O, właśnie. Dobra, lecimy dalej. Woda. W wodzie niestety, ale nie można włączyć tarcz. Tarcz, znaczy niewidzialności po prostu nie można włączyć.
Movement!
Marinesowie wykrywają ruch i będą chcieli sprawdzić. Ale kiedy się nie ruszam, nie mogą mnie zobaczyć. Dlatego raz... O, zobaczył mnie. No, wszystkich się głów nie udało pozbierać. Ale myślę, że i tak było nieźle. Tutaj znowu nic nie widać, ale kiedy się już się popatrzy O. Dobra, kolejna wpadka. Przepraszam bardzo za takie wpadki. To chyba będzie fajna akcja, z tego co pamiętam. Tam są Marinesowie, którzy chcą się mnie pozbyć, a u góry jest, jak widzimy, Predator.
Który się ich właśnie pozbył. Zaśmiał się szyderczo i podarował mi dysk. Ten dysk, czy ja wiem, czy jest taki przydatny. Fajna sprawa, no. Fajny bajer się tym pobawić. No ale czy taki skuteczny jest, to nie wiem. Ma sam automatyczne namierzanie przeciwnika. Może spróbuję go załatwić tak, jak ja lubię. Może się uda. O, i chyba się jednak nie uda. Zrobimy pyk, pyk szybkie. Pyk. Pyk. I ich głowy są na ścianie. Można pozbierać śmiało. O! Widzi nas, czy nie widzi? Przyszedł zbadać sytuację. O kurczę. O, mistrzostwo to nie było. Przepraszam was, że te moje filmiki takiego nie pokazują jakiegoś profesjonalizmu. No ale w każdym razie ja się bardzo dobrze bawię. Jeszcze podładuję energię. Myślę, że dojdę tam do góry i na tym skończę pokazywanie wam grę Predatorem. Potem pokażę wam grę obcym, alienem. I też pokażę tylko początek jako taki, chociaż nie wiem nawet, bo początek obcym jest dosyć nudny, chociaż fajnie wymyślony, bo zaczyna się jako twarzołap, ale jest to nudne w każdym razie. Nudne. I potem myślę, że po prostu będę pokazywał z końcówek rozgrywki danych kampanii, końcówki.
Bravo team reporting target down. To contain. Doctor, the EMPs are a success.
Co w nich będzie zawarte,
Evacuation. Please confirm number of contained
to musicie być cierpliwi, poczekać i obejrzeć.
Status. Soldier, status is still red. We have no positive head count.
O, tutaj.
Stay sharp. Come in.
Raz. Dwa. Chyba więcej ich tam nie ma, ale teraz się zastanawiam, jak ja zdejmę te głowy z tamtej ściany. Chyba ich nie zdejmę. Nie zdejmę ich nawet na pewno. Ale przynajmniej mam dwóch z głowy. Nie wiem, ile to już leci minut. Nie wiem, czy nie przekroczyłem czasem limitu. Co tu mamy? Aha. Tutaj mamy dość dobrze zorganizowaną grupę Marines.
Która łatwo może mnie wykryć. Ale to wystarczy być... Zaraz podniosą alarm. O, jednak nie podnieśli alarmu, tylko poszli sprawdzić, co się stało koledze. Nie wiem, czy są na tyle głupi, że pomyśleli, że on chce położyć się... O! Chyba mnie zobaczył, ale... Długo się nie mogli nacieszyć moim widokiem, nawet jeżeli mnie wykryli. O, tu kolejny. Proszę zobaczyć, czy koledzy się czasem nie położyli, żeby się trochę popierdalać. Ucieka!
Lost contact with Alpha Team. Hold back, Bravo. Get the rest of us out of there.
Nie wiem, jeśli dobrze słyszeliście, jeżeli słychać to na tyle, teraz będzie potyczka z obcymi, jeśli się nie mylę. O, kurczę. Coś mi tu śmigło. O, i są obcy. Dobra, załatwiony jeden, a teraz Marines się zastanawiają, czy uzna mnie jako nie widzi. No, więc można się go śmiało pozbyć. Teraz, no, jeszcze wam pokażę tutaj potyczkę z obcym. Nie wiem, czy będzie mądre go bić ostrzem. Trzeba wejść do wody. A jak wspominałem, w wodzie niewidzialność wyłącza się. Teraz ten obcy, z którym się zmierzę, będzie nieco silniejszy od wszystkich. O, już go słyszę. To jest chyba nawet matka obcych. O, jest. O, naciera. O kurczę, szybka jest szmata cholernie. Ale zmieniłem ją trochę w jeża. Ile wystrzeliłem? Raz, dwa, trzy, cztery. O kurczę, nie zdążyłem policzyć. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wam za oglądanie tego nudnego materiału. No i następny filmik, jaki pokażę, będzie to gra z obcym. Tak więc dzięki wam wielkie, do zobaczenia.